Cześć wszystkim. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak, wyło- jak wyłączyć ustawienia minimapy w Spider-Man Miles Morales. Pierwsze, co musicie zrobić, zapauzować swoją grę i zejść niżej do ustawień. Kliknąć X, żeby wybrać i wejść w pierwszą kolejną X, która nazywa się gra. I zejść niżej, aż zobaczycie kolumnę interfejs. Schodzicie jeszcze niżej i widzicie trzecią opcję minimapa. Jeśli chcecie wyłączyć tą opcję, jedyne co musicie zrobić, kliknąć, przytrzymać lewy drążek lekko w lewo, żeby wyłączyć. Jeśli jednak chcecie nadal ją włączyć ponownie, jedyne co musicie zrobić to to samo, tylko w prawą stronę. Mam nadzieję, że ten poradnik pomógł. Zostawcie lajka i subskrypcję i widzimy się w następnym filmiku.